Cześć, witam was bardzo serdecznie i w dzisiejszym odcinku jakiś skurczybyk rozwalił nam nasze tutaj gospodarstwo. No spójrzcie. Płot jest zdewastowany. Brama i płot tamten jest zardzewiały. Piaskownica ma dziury. No niestety tutaj coś się odwaliło. Spójrzmy tam. Drzwi porozwalane. Niestety nasza tutaj, e, nie wiem jak to nazwać, chatka, stodółka, jakkolwiek kurwa bym to nazwał, też została uszkodzona. O co tutaj chodzi? Co się dokładnie dzieje? Co to za wandal był w nocy? I nam rozwali to nasze gospodarstwo. Dobrze, nic nie zarąbał, szmaciarz jeden. No ale spójrz się, spójrz się na to. Ja muszę teraz znowu zająć się robotą. Znowu. Więc no, bierzmy się do roboty i lecimy z koksem. No musimy to na nowo e, wszystko naprawić. Niestety, niestety, to już no, jakiś tutaj wandal nam to wszystko popsuł. A stało się to tak, ponieważ no, aktualizacja wprowadziła pewne zmiany, usprawniła grę, ale no niestety e, z tego co widzę, może i tutaj pewne rzeczy są naprawione, ale za to pewne rzeczy są zepsute, jak widzicie. No, tym wandalem w tym wypadku była aktualizacja. Zobaczymy, czy, czy przy następnej aktualizacji też będzie ten sam problem. Co prawda nie ma tu dużo jakiejś pracy, no ale no niestety trzeba trochę czasu poświęcić, więc na razie w tym odcinku zajmiemy się tutaj tymi drobnymi naprawami. O ty kurwa, gdzie na podwórko? Ty dziadu! No widzicie, szmacia znowu na podwórko. Pierdolę, zamykam bramę, nie ma wchodzenia tutaj, dzikusie, ty jeden, to nie jest miejsce dla ciebie. Dobra, tutaj chyba jest ok. Tak, te, te tutaj elementy są dobre. Tutaj tylko jakieś jeszcze tak, ee, naprawa, zaraz, bo tu za szybko klikam, o. Naprawimy sobie materiał, zaraz się ogarnie resztę. Dobrze, że w ogóle tutaj tych o elementów nie trzeba naprawiać. No wiecie, drzwi to nie jest jakiś wielki pro... problem. Co ona tak się fajnie otwiera teraz? Nie no, ta to dalej jak dzikus. Tamta jakoś tak fajnie się powoli ładnie otwierała. Dobra, więc tak, teraz... A gdzie są kurwa deski? Przecież przed chwilą tu były deski. No widziałem. A przecież nic nie naprawiałem deskami. Może mam przy sobie. Nie, no nie mam.
No dobra, w każdym bądź razie i tak e, pojedziemy sobie teraz tak. Muszę kupić na pewno deski i to ze trzy palety kupimy. Drewna impregnowane też mam, ale zobaczmy ile. trzydzieści cztery sztuki, tu jest sto sztuk. <coughs> To weźmiemy jeszcze jedną paletę drewna impregnowanego. Trzy palety weźmiemy desek, choć raczej powinno nam starczyć, bo do naprawienia, jak widzicie, mam tak. Tutaj te drzwi, te drzwi, te drzwi, wszystkie te drzwi drewniane są do naprawienia. No tutaj nie będziemy mieli drewnianych, tylko będziemy mieli te co wtedy. Czyli takie fajne, ładne, metalowo, metalowo blaszane. Eee, tutaj będę musiał tylko odświeżyć, tak. Eee, tutaj drzwi, to nie jest jakiś problem wielki, tak więc luzik. Mówię, to jest jakaś praca do wykonania, ale nie ma to z tym nic, nic jakoś strasznego. Tylko szkoda właśnie, że jednak e, gdzieś te pliki się nadpisały i, i usunęło właśnie tutaj kilka takich elementów. E, nie pamiętam, czym to malowałem, tak wam powiem szczerze. A, chyba po metal będę musiał iść. Tak, tak, po zwykły metal będę musiał iść, bo najpierw to muszę przeczyścić. Zaraz zobaczę, czy to muszę w ogóle czyścić, czy mogę od razu metalem to ładować. Zaraz się okaże. Tak poza tym to całą zrobiłem? Tak, cała była odbudowana, no dobra. Okej, a teraz mogę tu od razu? Tak, mogę, no nie trzeba czyścić, no to elegancko, to po co ja to wtedy czyściłem? Matko bosko, tyle czasu zmarnowałem. Cholera, a, bo mogę wybrać sobie albo to, albo to. No, to nieźle. Jak ja wcześniej to najpierw odrdzewiałem, a później to na nowe metalem robiłem. To niezły konstruktor ze mnie podwójną robotę sobie robił. Nie no wiecie, gdybym może nie wyczyścił rdzą, to właśnie może by było przerąbane. <clears throat> Właśnie może wtedy by było... Może by szybciej zgniło. Niech tak już będzie. Okej, a tu jeszcze jest, dobra, bo coś się tutaj zwiesiłem. Zwiesiłem dupę. Dobra, dawaj, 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 panie, tu nie ma czasu. Nie no, reszta... Co one takie, kurwa? Ale grafika to jest trzy D po prostu. Dobra, jeszcze nie będziemy ich zbierać. W sumie nie, no, w sumie mogę... Nie, na razie nie, niech one sobie tutaj jeszcze chwilę pobędą. Ja się zajmę na razie naprawami, jak będzie chwila czasu, to wtedy ewentualnie je ogarniemy. Yy, dobra, wezmę sobie teraz jeszcze tylko metal i ogarniemy sobie tutaj całą tą naszą właśnie, o, siatkę. Cały nasz płot, a później się zajmiemy e, robieniem drzwi, bo z zewnątrz ten płot wygląda no jak gówno. A tak on wyglądać raczej nie może, no.
Elegancko musi być. Ja nie wiem, czym on polał ten płot, że on taki się zardzewiały zrobił. Chyba jakimś kwasem. Cholera, może naszczał na każdy ten i się tak zepsuło. Trochę dziura jest. Trochę brakuje, ale dobra. Eee, pyk. Jedziemy dalej. Kolejne metale. <clears throat> Jak widzicie, ogród jest coraz ładniejszy. Tutaj muszę jeszcze na zewnątrz zrobić właśnie jakieś dodatkowe kwiatki. Już nie będą to tulipany. Ale to, to, to może później. Szkoda, że nie ma takich właśnie kwiatów do wyboru, takich dużych jak, jak tamte fioletowe, bo bym sobie posadził tutaj właśnie gdzieś, wiecie, między tymi kwiatami, bo tak to jest pusto i muszę to zastąpić jakimiś innymi, zwykłymi właśnie, może choćby inną odmianą. Co prawda tam posadziłem, zaraz zobaczę, czy coś się w ogóle z nimi dzieje. Na razie naprawmy tutaj to, co wygląda obleśnie. Dobra, tutaj mam, teraz bramkę muszę zrobić. Brameczka to był nie problem. O, widzę, że nawet tak, tak samo siatkę naprawiam samym metalem, nie muszę przecież jej tutaj yy, ogarniać w ten sposób, że, że robić na nowo. Tak, bo podczas wkładania metalu automatycznie sama się robi. Dobra. I jeszcze ostatni odcinek nam tu został. A, jeszcze tam kawałek z drugiej strony. Czekajcie sekundę, ja tylko sobie tu coś ogarnę. Yy, dobra. Okej, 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 okej. Tego nie muszę naprawiać, nie? Nie, właśnie, tu będziemy musieli pomalować sobie to, bo <clears throat> jednak będzie lepiej wyglądać. I ogarniemy sobie później te drzwi. Jak starczy nam czasu, no to zabierzemy się za zbiory naszych tu jeszcze e, papryki i jabłek. No i ogólnie też trochę tutaj się zmieniły, e, jak to się nazywa, troszkę tutaj funkcje. O, bo teraz widzicie, wszystko jest <coughs> troszkę w innym tutaj tym.
w innych ramkach. Zobaczymy też, czy te jajka nadal się będą bugować, bo po czasie było tak, że one były zebrane, a wciąż pokazywało, że one, e, że one są do zebrania, a jak się szło, no to niestety nie było żadnego jajka do zebrania. Tutaj mamy jeszcze i tutaj. E, pamiętajcie, aby dać mi znać, jaką chcecie serię, jakieś propozycje, jeżeli macie, no to chciałbym, żebyście w komentarzu napisali, z jakich gier. E, chyba że ktoś z was chciałby zobaczyć jednak dalszą część, na przykład My Summer Car, <clears throat> to wtedy też możemy ją po prostu dokończyć. Co prawda gierka sama w sobie nie jest zła, ale nie wiem, czy, czy chcecie, żebym zrobił z niej serię, no bo jednak tam chodzi tylko zazwyczaj o, o zrobienie tego silnika, tak więc dużo takich odcinków by było w miarę podobnych do siebie. Tego wszystkie propozycje proszę dać w komentarzu i zobaczymy, co tam ciekawego się pojawi. Ja myślałem nad tym choćby, żeby teraz dać e, przygody... Kurde, jak on się nazywa? Hmm. W każdym bądź razie przygodową grę, albo Tomb Raider, albo przygody... E, jak on miał? Et, etach? Kurde. Ethana? Etana? Jakoś tak. Chodzi o to, że bardziej takie właśnie, może i detektywistyczne, ale nie są tak prostolinijne jak wcześniejsza gra, że idziesz, robisz, idziesz, robisz, że praktycznie po czasie, po kilku odcinkach ona się zrobiła tak przewidywalna, że się żygać mi zachciało nią. A jest tam też taka fajna gra, przygody Cartera, Ethana Cartera, coś takiego. Moja wymowa angielskiego jest dzisiaj super, tak więc nie zwracajcie na nią uwagi. E, I właśnie tam, gdzie co, ja tylko jeszcze kupię tynk. Eee... <clears throat> Tu, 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 tu. I tam już jest troszkę zupełnie inny poziom. Tam nie ma wszystko, nie jest tak prostolinijnie, tylko jest troszkę inaczej, więc jest o wiele, wiele więcej e, zabawy. Dobra, to nam starczy. Trzy palety drewna kupimy, bo drewno może szybko się skończyć, a nie chce mi się jechać po raz kolejny. Więc ładujmy sobie to wszystko na środek. Dobra, elegancko.
Yy, pyk. I pyk. Dobra, no to co? To jedziemy teraz na nasze gospodarstwo. I zaraz tylko jeszcze sprawdzimy. Sprawdzimy, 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 co dokładnie się tam dzieje. <clears throat> A do tego celu użyjemy tutaj fajnego urządzenia. Sprawdzimy, co w trawie piszczy i sobie ogarniemy tutaj. O, a co jest z tym polem jeszcze? To jest te pole chyba, co ostatnio kupiłem, prawda? Tak. A ono jest po prostu nie, nie, zawsze nie do końca zaorają, szmaciarze. Tyle pieniędzy się płaci, a oni niestety nie ogarniają tematu. No co za dziady, nie? Ej, ale ja wczoraj te drzewa powycinałem. Co jest z tymi drzewami? Zaraz będę musiał je znowu pociąć. Widzę, że wszystko co drewniane to aktualizacja lubi. Lubi psuć. Ale dobra, pomijamy to. Eee, może na razie nie będę rozładowywał, tylko od razu bezpośrednio bierzemy się do, do roboty. Eee, weźmy sobie na razie deski. No i lecimy. No, czuję się jakbym... A nie, to miało być metalowe, to się goń. Czuję się, jakby to był jakiś powrót do przyszłości, czy co, coś ten deseń. A w ogóle to może nie lepiej od razu zrobić tak. Drewno impregnowane. Nie, czyli nie mogę, dobra. Eee, deseczki pyk i robimy najpierw płot. Robimy płot, bo jak ja go widzę, to mi trafia szlak. On ma być ładny, taki ładny, mam kwiaty. Ładne, tu już wszystko sobie ogarnąłem. A tu przyszła aktualizacja i popsuła mnie wszystko. Dobra, zrobimy te deski. Ogarniemy płot i już wam pokazuję tutaj zaraz sobie tylko ogarniemy jeszcze <clears throat> co się gdzie się dzieje, co. Sprawdzimy, czy coś jest do nawiezienia, czy, czy też nie. Tylko wiecie, ten płot to po prostu pierwsza rzecz, którą chcę zrobić, bo mnie tak on denerwuje, jak on tak wygląda. Punktów społecznych nie dostaję przez ten płot, a moi sąsiedzi tak bardzo lubili mój ogródek. Wiecie, już lepiej chociaż wygląda tak niż, niż z rozwalonym płotem. Dobra, dawaj. I tutaj, ole dziura, ja pierdolę. Masakra. No i bierzemy sobie drona i lecimy. Zobaczmy, tu są nasze pola, sprawdźmy, co się na nich dzieje. Ktoś pracuje? Nie, nikt na nich nie pracuje. Dobra, to lecimy dalej. Tu są nasze pola jeszcze. No, widzicie, dosyć fajnie wygląda nasze tutaj gospodarstwo. O, tutaj widać, że jeden z pracowników pracuje. Elegancko. Chyba skończył pracować.
Nie mogę wejść chyba w mapę, bo... Tak, bo zaraz mnie od razu <clears throat> wyrzuci. No ale dobra. Teren wygląda dosyć fajnie. Polecimy sobie kawałek dalej, zobaczymy dokąd... Zobaczymy, co się stanie, jak on poleci za daleko. O, zasięg. Co, zgubię kontrolę nad nim, czy co? Nie, wyłączy mnie. No dobra, w każdym razie z tego względu chciałem też zerknąć, bo... Da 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 da, da da da. Patrzcie, jakie mam wielkie, kurwa, pole. To jest największe pole, które jest możliwe. I teraz dajemy zaraz, była kultywacja, tak, to teraz obsiejemy groch. Oczywiście cztery tysiące prawie płacę za to. Mam nadzieję, że te jedno pole da mi trochę kasy, ale zanim my je w ogóle ogarniemy, zanim tam coś urośnie, zanim w ogóle to obsieją, zanim nawiozą, to naprawdę masę czasu to wszystko zajmuje, bo no niestety nie ukrywajmy, dosyć spore jest. Zerknijmy sobie w sumie na nasze pola. dwa i pół hektara, trzy hektary, pięć, siedem, no siedem hektarów mają u mnie trzy pola, tak? Dobra, sprawdźmy jeszcze właśnie. Yy, a, tu kultywacji nie przeprowadziłem. To co ja, kurwa, ślepy czy co? Zaraz, tutaj jest tak. Obsiane nawieziono, obsiane nawieziono, gicior, tu jest trzeba nawieść, tu jest nawiezione. Więc tutaj... A tutaj? Tu jest wszystko. Tu tylko trzeba jeszcze, dobra, poczekamy, niech ta informacja yy, się skończy. Ach, miałem tego drewna tutaj nie robić. Ty, ale inne drzwi się pojawiły, patrzcie. O kurwa, inne drzwi są. Są okrągłe. Tak, a nie były takie. Elegancko, zobaczymy jak te metalowe będą wyglądać. Tu potrzebujemy nawiezienia. A, już są czterech pracowników, dobra. Eee, a zobaczmy tutaj. Nie, te są proste. Z jednej strony to dobrze, bo w oborach zazwyczaj były takie, nie? Tu robimy drewniane. Tak jak były. No, ale trochę nierówne te deski są coś u góry. Ale dobra, pomijamy. Musimy naprawić nasze szkody, bo naprawdę patrzeć nie mogę na to. Już sobie przypomniałem, jak ona wyglądała na samym początku i o Jezu. Naprawdę ciężko to wyglądało. Dużo pracy żeśmy tu włożyli w to nasze yy, <clears throat> gospodarstwo.
Dobra, otwieraj tutaj jeszcze drzwiczki tylko. Wyjdziemy sobie na zewnątrz. Okej. Teraz jeszcze jak weźmiemy zbiorów troszkę więcej, to kupię sobie jedną szklarnię, no i zacznę kupować na pewno maszyny, bo no będę potrzebował tych maszyn jednak. Na pewno będą one potrzebne, choćby jako spuścizna dla syna, yy, i z pewnością też będę musiał chociaż sam raz zrobić jakieś tutaj sianokosy, żeby trochę słomy sobie wziąć, bo nie będę jej kupował. No bo bez sensu kupować, skoro będę miał do tego sprzęt. Nie wiem, co z tym starym sprzętem zrobić, czy mogę go w ogóle gdzieś oddać na złom, czy, czy sprzedać. To będę musiał sprawdzić. No, tu całe szczęście nie trzeba. Dobrze, dachu nie trzeba robić. To jest, wiecie, te, te drzwiczki to jeszcze okej, to pal licho, bo to jest chwila, moment tak naprawdę. I, i jest, i jest gicior. Ale gdybym miał jeszcze zrobić na nowo wszystko związane z drewnem, to bym chyba trafiłby mnie szlag. Dobra, yy, po metal idziemy. Idziemy po metal. <coughs> Boże, kochany. Metal, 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 metal. Dobra, hapsnij metal i idziemy dalej. Idziemy dalej, idziemy dalej. O, tutaj. Jaki kolor? No, elegancko, ten sam kolor, gicior. Podoba mi się bardziej właśnie. A zobaczymy, jakie tu będą drzwi. A, patrzcie. Widzicie, tu są proste drzwi. Jak metal, jak używam metalu, to są proste. Trochę, kurwa, szczelinę mają. No, trochę z dupy to wygląda. No, ta szczelina, trochę niedorobiona ta szczelina jest. Nie, nie wiem, wydaje mi się, że lepiej jak ta obora właśnie ma takie metalowe drzwi. Jakiś taki kontrast wpada. No nie wiem, zobaczymy. Na razie zrobimy tak jak jest i zobaczmy. Nie, no nie, też nie byłyby złe drewniane, ale dobra. Pomijamy, robimy metalowe i też jest gicior. Jestem głodny? No co ty? Patrzcie, pizzę mam. Mam tutaj smażoną rybkę, mam jakieś nadziewane papryczki, widzicie, że ona o mnie dba. No okej, dobra. Te drzwi mamy ogarnięte. Yy, w domu jeszcze nam się popsuły drzwi. Od spiżarni. To co to nie... Aha, to drewno chyba impregnowane wtedy będzie, tak? Siemanko, Timmy. Widzicie, Timmy dalej nieruchomy, nic to się z nim nie zmienia. I nie zmienia się nic, jestem Timmy, dalej trzeba żyć. O, tutaj mogę odbudować sobie deseczki. Dziwne, i te, że też nie wszystkie drzwi w ogóle są do ogarnięcia.
<clears throat> To chyba drewno impregnowane powinno być, tak coś czuję. Nie wiem, czy dobrze pamiętam. Nie. A to nie pamiętam, czym ja naprawiałem drzwi, tak wam powiem. Już. Dobra, jebać to. Bierzemy się teraz tutaj za zrobienie do końca naszego płotu. Ładnie pomalujemy. I niech zróbmy tak, jak to, tak jak już to było. Mam nadzieję, że kolejna aktualizacja, jeżeli się pojawi jeszcze w tym czasie, choć już wątpię, nie zepsuje nam. Albo jeżeli pojawią się yy, jakieś dodatkowe rzeczy, no to z pewnością się będzie kontynuować serię. No i kolejna rzecz jest też taka, że jeżeli z tym teamem będą jeszcze jakieś możliwości do zrobienia, no to okej. Gorzej jak będzie po prostu tylko on sobie tam leżał do ustronej śmierci, że tak powiem. To wtedy trochę to słabo wygląda. Jeszcze tutaj musimy obmalować i później się ogarnie jeszcze tamte e, piaskownicę i ślizgawkę. No dobra. Pomalujemy jeszcze tutaj te drzwi. Niech to wszystko wygląda tak jak należy. No trochę krzywe te drzwi się porobiły. Coś, kurde, im chyba nie pykło z tymi drzwiami. <clears throat> Wydaje mi się, że wcześniej one ładnie wyglądały. Może z jednej strony teraz trochę lepiej, bo tak bardziej, wiecie, nat- naturalnie wyglądają, ale mimo wszystko średnio na jeża. Dobra, jeszcze tutaj te. Jedziemy z koksem dalej. Robota aż wrze. Widzicie? Maluję od tyłu, a maluje się przód. Kurwa, to są czary. Po, po prostu skończył mi się impregnat. Gdzie on jest? Dobra, mamy tu jeszcze trochę i pomaluję sobie tamte drzwi. Dobra. Dobra, resztę sobie dokończę poza odcinkiem, więc to byłoby na tyle w tym odcinku. Jak widzicie, aktualizacja nam popsuła gospodarstwo, Piotruś szybko je naprawił, więc spotykamy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!